Żyję bardzo intensywnie, ciągle gdzieś gonię, wiecznie brakuje mi czasu. Mam wolny zawód, a to sprawia, że o pracę myślę cały czas. Przez lata zapomniałam o sobie. Na szczęście poznałam dr Beatę Dethloff, która przekonała mnie do tego, że warto o siebie zadbać. Moim problemem była utrata jedności skóry w okolicach ust i podbródka. Dzięki zabiegom został przywrócony ich dawny blask. Mam wrażenie, że ubyło mi kilka lat. Gdy przyszedł czas na makijaż i stylizację, okazało się, że nie wszystkie pomysły są dla mnie, że nie wszystkie są zgodne z moim charakterem, wizją mody, stylem. Ale znajomi mówią, że wyglądam super, może ta zmiana wymaga czasu.